Michał Wlazło z nami, witam serdecznie.
Witam, witam.
E, Jeden z autorów wielkiego sukcesu e, Mateusza Murańskiego. E, Jak te przygotowania do walki przebiegały?
Zgodnie z planem. <laughs> Na pewno. E, mieliśmy game plan. Głównie Robert go ustalał, bo on jest odpowiedzialnym, jest head coachem całym. E, no robiliśmy to, co mieliśmy robić, tak? Wiedzieliśmy Alana walki wcześniej. Wiedzieliśmy, że Mateusz robi duży progres. Pracowity jest bardzo, przychodzi na treningi, trenuje ciężko. Ja byłem głównie od dociążania go na sparingach, na treningach, więc wszystko poszło zgodnie z planem.
Powiem Ci, że jak zobaczyłem, jak Mateusz e, uciekł z tej dźwigni na rękę, to mówię, o, wykonaliście robotę.
Tak, też, też wiedzieliśmy, że Alan <clears throat> nie jest tak cierpliwy w parterze, a my to głównie nad spokojem Mateusza pracowaliśmy, żeby spokojnie, konsekwentnie do celu dążył. Nie musiał tego kończyć szybko. Ale kondycyjnie przygotowany był, wszystko poszło. Widziałem tą, widziałem tą rękę, łokieć jednak wypadł tam za, e, za obszar, więc nie, mo-, nie mógł wyciągnąć tej dźwigni. Byliśmy spokojni, że nie będzie.
Ale było ćwiczone obrony różne i tak dalej.
Tak, no oczywiście. <laughs> Obrony i wejścia w nogi jak najbardziej były szlifowane cały czas.
Jak szybko Mateusz się uczy? Pojętny uczeń?
Pojętny, uczy się i chce się uczyć przede wszystkim.
A widziałem też, że próbował kopać, e, parę tych kopnięć było. Jeszcze tak wychodzi to średnio, ale pracujecie nad tym z tego, co widzę.
Tak, ale to nie był plan na tą walkę, te kopnięcia tam były główne, sam, sam, sam od siebie chciał to zrobić, ale tego nie miało być w ogóle.
No, okej. Kiedy zacznie kopać, tak jak trzeba, jak prawdziwy kickboxer?
Wszystko zależy, pod kogo będzie przygotowany, na jaką walkę, nie? Pod kogo, tak będziemy planować. Na razie było sześć tygodni, nawet nie przygotowań. Zaczęliśmy pracować przed walką z Don Kasjo wcześniej, a to był sam boks, więc jeszcze trochę czasu mamy.
Na pewno wyzwaniem dla niego była to zbijanie wagi, prawda? To w sumie duży wyczyn zbić tyle kilogramów w tak krótkim czasie.
Tak, no najważniejsze, najlepsze to, że nikt w to nie wierzył, że to się uda. pięć kilo, pięć kilo tam poszło w cztery godziny czy w trzy godziny. Tylko też wiedziałem, że to jest po locie, przyleciał samolotem rano, ciśnienie naciągnął trochę tej wody, więc jak już po pierwszym wejściu w saunę, po piętnastu minutach dwa i pół kilo zeszło, widzieliśmy, że to ruszy, chwilę odpocznie i że da radę. Ale nikt w to nie wierzył.
Ale on wcześniej wody nie tracił, nie, nie odwadniał się wcześniej, czy odwadniał się już trochę?
Nie, no nic się nie odwadniał. Myśleliśmy, że będzie półtora kilo, bo tak miał, półtora kilo ważył się dzień wcześniej, nie jadł nic, nie pił, myśleliśmy, że będzie w punkt. E, no jednak po tym locie trochę doszło więcej. No. Chyba że różnica na wadze była, może przekonywała waga po prostu.
To nieźle, nieźle żeście go tam podgrzali.
No głównie sauną, nie? Głównie sauną co zrobiliśmy, bez żadnego skakania, bez żadnego biegania, czyli też tej energii nie stracił tyle, ile, ile mógł stracić.
Jakieś plany na dalszą jego, jego walkę? Kiedy myślisz, że powinien wrócić do, do, do ringu?
To już z nim. To już z nim. Jak on podejmie decyzję, oczywiście, e, wszystkie decyzje konsultuje z nami, ale to trzeba poczekać, teraz na gorąco jeszcze.
Powiedz, jak z swoją karierą? Zawiesiłeś rękawice na kołku, czy jeszcze zobaczymy Michała e, tutaj w walce?
Wiesz co, nie wiem, czy bić mi się jeszcze chce tak naprawdę. Już poświęciłem się innej karierze, mam co robić, mam, mam, mam swoje firmy, mam swoje rzeczy do roboty, plus do tego, jak widzisz, siedzę jeszcze ciągle w tym, bo jeżeli sędziuję te gale i z zawodnikami jeżdżę, więc no czuję się jak ryba w wodzie teraz.
Coś powiesz, jakie biznesy rozkręciłeś? Co, co u ciebie?
Nie, to moje sprawy są, wszystko, wszystko działa.
Ale ciągnie wilka do lasu, także ciągle tutaj w sportach walki jesteś.
Tak, no żeby nie zdziadzieć, to trzeba, trzeba jeździć, trzeba być wszędzie. No i wszędzie pełno starych znajomych i nowych znajomych.
Powiedz mi, jak Fame M M A się pojawiło na rynku, wielu ludzi było sceptycznych, prawda? No wszyscy w środowisku byli sceptyczni. Ty od razu lubiłeś ten pomysł, czy ci się nie podobał na początku?
Ja nie miałem zdania, tylko wiedziałem, że najgorzej dziwne to było, że mówili zawodnicy różni, czemu oni tam zarabiają, a my nie zarabiamy. No ale chyba to, było, to jest normalne, jak na kogoś się sprzedają bilety i ktoś za to chce płacić, no to jest z czego zapłacić to wynagrodzenie też, tak? No to jest koniunktura, to dlaczego nie? Niech to działa. Widziałeś, pełna hala.
Myślisz, że zawodnicy M M A, ci profesjonalni, wyciągną z tego wnioski i też zaczną jakby promować się w inny sposób?
Nie, no już to jest tak naprawdę, już to jest tak naprawdę, tylko że no nie da rady chyba tak zrobić, bo widziałeś, jaki tu jest też przedział wiekowy troszeczkę, nie? Tych dzieci jest pełno, nastolatków, e, oni generują, generują tutaj zyski z tego biznesu, no i tak to będzie działać.
No ale w social mediach niestety trzeba dzisiaj być i tego na pewno można się zauczyć.
Trzeba, trzeba, ja też pamiętam, że dawno temu zaczynałem, też miałem jakiegoś sponsora jednego, zaczynałem, kręciliśmy te filmy i wszyscy byli, dlaczego tak robić, trzeba w piwnicy trenować, nie ten, a później każdy robił to samo, bo zobaczył, że to działa, prawda?
Powiedz, kontynuowałeś te filmy, bo ja pamiętam jakieś filmiki z tobą. Yy, kontynuowałeś to, czy w pewnym momencie przerwałeś? Nie, nie wychodziło to za dobrze?
Nie, no wychodziło bardzo dobrze właśnie, tylko już później z kimś innym, no ale cały czas coś się działo, prawda? Więc warto, warto to robić, warto się promować, no bo trzeba się po prostu, no ktoś musi was kupić, żeby zapłaciło, żeby, żeby, żeby pieniądze z tego były, tak?
Na pewno wartością jest to, że Fame M M A jakby wychowuje młodych kibiców do sportu walki. E, coraz więcej ludzi się tym jara, młodych, także jest chyba przyszłość dla sportu walki.
Widzisz, to jest czternasta, czternasta edycja, na pierwszych edycjach oni podchodzili sobie tak, zawalczę, co będzie, to będzie. A teraz ci zawodnicy trenują naprawdę, już widać poziom wzrasta.
No, czternasta edycja, ale też ile się innych federacji freakowych wysypało. Niedługo gala w Trójmieście, prawda?
Tak, gala w Trójmieście, czekamy na nią, tam też jest karta bardzo ciekawa, więc emocje gwarantowane.
Komuś tam pomożesz troszkę?
Nie, no właśnie czekam jeszcze na swoją rolę w tej, w tej gali, mam jakoś odegrać, zobaczymy.
No to czekamy, aż ktoś zadzwoni.
<laughs> Tak, tak.
Dzięki serdeczne i nie zasypuj w, w, w popiele tych ziemniaczków, czy tam, jak ktoś to mówi, bo już zapomniałem, gruszek w popiele, bardzo dobrze. <laughs> Ktoś tu trzyma, trzyma formę. Super, e, dzięki serdeczne.
Dziękuję, dziękuję.